Igrzyska Olimpijskie. Co się dzieje na igrzyskach? Nie, przepraszam, co się działo jeszcze przed igrzyskami? Co się działo przed igrzyskami? Atleci zostali obrobieni podczas treningu. Jakaś turystka została zgwałcona i to jeszcze to był zbiorowy gwałt, jakiś taki, wiecie, napadli, parę typów ją zgwałciło. <clears throat> W ogóle też Paryż się chwali, że jest rekordowo niska ilość przestępstw, a ludzie mają takie, kurwa, to jak źle tu jest normalnie. <laughs> To jest tragedia podobna. Nawet jakiś polscy sportowcy się wypowiadali, że jak myśleli, że Igrzyska Olimpijskie będą takiej najwyższej klasy, powiedzmy, pod względem organizacji, zawodami, na jakich mogliby uczestniczyć, to póki co widzą, że są najgorsze, że są najniżej. I to jest super smutne. Bo ciekaw jestem, co się stało. Czy po prostu wymieniono ludzi na niekompetentnych, czy korupcja jest aż tak duża, czy ta inflacja to wszystko po prostu psuje możliwości. No ale nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jest polityka, bo zasoby mamy. Jakby naprawdę to, że sportowcy muszą spać na kartonowych łóżkach, które dla niektórych są nawet za krótkie, no to jest już ubliżające po prostu. Takiej imprezie i tym wszystkim sportowcom, atletom. Dobra. Jakieś podpalenie spowodowało zatrzymanie linii kolejowych. Super. O, jedzenia nie było <laughs> dla atletów. Zabrakło jedzenia. Były food shortages, to są no, braki jedzenia po prostu. No bo wiecie, atleci też mają bardzo specyficzne diety, więc powinni im zapewniać to, co muszą jeść, żeby utrzymać formę, a no, nie mieli tego. Media Channel Staff Members. A właśnie, ludzie od wiadomości zostali obrabowani. Widziałem nawet filmiki, jak dosłownie, no tutaj akurat filmik widziałem, jak sportowców obrabowali, bo dosłownie z samochodu rozbili szyby, z samochodu powyciągali im torby i znaleźli te torby paręnaście metrów dalej gdzieś w krzakach po prostu porozdzierane, pootwierane. Jak jakiś sprzęt był, to pozabierali, a jakieś takie rzeczy do uprawiania sportu ich po prostu zostawili albo zniszczyli i porozrzucali dookoła. Ja myślę sobie po pierwsze takie, co za zwierzęta w ogóle, co... Jak ja się cieszę, no w Polsce mamy problem z wandalizmem, w sensie, że ktoś jakieś graffiti robi albo, nie wiem, niszczy kosze, niszczy ławki, takie rzeczy się dzieją, ale nie w skali, którą widzimy teraz w Stanach, czy właśnie na zachodzie gdzieś tam nawet jak mówiłem wam w Rzymie, że tam jest brudno po prostu, to jakby Nie jest rozpierdol, jak w Stanach można zobaczyć w niektórych dzielnicach w Nowym Jorku, czy tam w Kalifornii i tak dalej, ale nadal nie jest czysto. W Polsce tak samo może nie jest super, ale jest w miarę czysto i ładnie. Dobra, zostawiając to, zwierzęta po prostu tam teraz żyją. Argentyna, wiele w ogóle meczów zostało zawieszone, bo ludzie po prostu wbiegali na boisko i to się nie działo. W sensie widzicie, nawet ochrona jest do dupy na tych igrzyskach, albo po prostu tłum jest aż tak, nie wiem, no szalony. Ciężko powiedzieć, ciężko stwierdzić. No bo też czy ktoś właśnie biedny, jakiś porąbany miałby pieniądze, żeby wejść na takie wydarzenie? No nie wiem. Albo właśnie, czy po prostu wchodzą sobie, bo ochrona jest tak słaba? Warto też by było się temu przyjrzeć. Okej. <clears throat> <clears throat> Olimpijscy ci rowerzyści są bardzo niezadowoleni z trasy górskiej. Mówią o tym miejscu, gdzie się zatrzymywali, jako, no, że jest po prostu tragiczne. <laughs> Tutaj jest cały cytat długi, ale po angielsku jest, więc sobie i wam tego oszczędzę. Jest po prostu tragedia. Ceremonia otwarcia to już chyba nawet nie muszę nikomu mówić. Co to w ogóle kurwa miało być? Jakby to było tak obraźliwe. Gdyby spróbowano obrazić jakąkolwiek inną religię w ten sposób, w który obrażono chrześcijaństwo w tamtym miejscu, myślę, że zatrzymano by w ogóle te igrzyska. <clears throat> Ale co się stało, to wielu sponsorów się wycofało przez to. To jest jakiś sukces, fajnie, ludzie mają jeszcze jakiś kręgosłup moralny. Jakby good for them. Okej. <laughs> Południowa Korea ogłoszona jako północna. Ekstra. <laughs> No nie wiem, czy ogłoszona, ale wiem, że flagi czyjeś też pomylono. Jak jakiś kraj wychodził, to ktoś się zatrzymał, nie chciał wyjść, bo flagę złą wyświetlili. O, i flaga olimpijska była wywieszona do góry nogami na ceremonii otwarcia. Ciekaw jestem, czy to było zamierzone, czy też po prostu inkompetencja. Uff, no nie wiem. Tak samo właśnie teraz sobie pomyślałem o grach komputerowych, jaka po prostu czy inkompetencja, czy jakaś właśnie polityka wciśnięta tam na siłę, ale po prostu rujnuje produkcję czegoś, co tak naprawdę, co jest kochane przez miliony ludzi na świecie.
Myślę, że to duża strata. Okropna strata i no co, tragedia. Tragedia dla świata, tragedia dla ludzi. Może się w końcu z tego wyleczymy. Jak to na zachodzie, jak tam Elon Musk, czy właśnie i jacy filozofowie nazywają, czy psychologowie raczej powinienem powiedzieć, tacy antyskrajnie lewicowi, antyskrajnej lewicy, o tak, mówią o czymś takim jak woke virus, tak, że mamy takiego wirusa umysłowego, który po prostu zaprzecza logice, zaprzecza zdrowiu ludzkości. Właśnie, kurwa, kolejna rzecz na igrzyskach. Przepraszam was, mężczyźni biologiczni mogą walczyć z kobietami w sportach, jakby w boks i inne sporty walki. Czy to nie jest pokurwione? Przecież to jest tak szalone. Jeżeli jesteś bardziej taką osobą, powiedzmy, za LGBT i tak dalej i słuchasz z jakiegoś powodu tego podcastu, to super, po pierwsze, że masz otwarty umysł, a po drugie, jeżeli nie wiesz, to struktura kostna, mięśni, wydolność, wszystko u kobiet i mężczyzn pod tym względem się różni. I to nie jest tak, że o, silna, <clears throat> przepraszam, silna kobieta może być jak tam średnio silny mężczyzna. Nie! <laughs> Mężczyzna i kobieta, nawet jeżeli facet jest trochę lżejszy od kobiety, ma gęstsze kości, może wygenerować w górnej części ciała większą siłę. Więc mamy trochę problem, ponieważ komuś może stać się straszna krzywda. Ktoś może jakby dostać wstrząsu mózgu, ktoś może już nie wstać, ktoś może umrzeć na ringu dosłownie. Oczywiście starają się, żeby temu zapobiec, ale to może się stać w takiej sytuacji. I to jest absurd. To w ogóle nie powinno mieć miejsca i kobiety, które są dotknięte tą chorą właśnie ideologią, zaprzeczającą logice w tym momencie, mam nadzieję, że kiedyś jakaś sprawiedliwość dla nich będzie. Jak w pływactwie, tak? Ta Lia Thompson, w ogóle moja Ania <laughs> czytała o tym typie właśnie, który mówi, że jest kobietą i pływał z kobietami, wygrał, tam oczywiście pobił rekordy, wygrał medale i tak dalej. Z tym, że to było nie fair i ona czyta i ogląda zdjęcia i Ania mówi do mnie taki Piotrek, ale on normalnie penisa ma. <laughs> Normalnie w tym stroju, w którym on pływał, widać, że jakby kutas mu sterczy. Ja takie, no tak, jasne, że no właśnie.
I ona takie, what the fuck? Ja takie, no! I ona po prostu w szoku była. Jakby ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak szalone to jest. Że biologiczny, w pełni biologiczny mężczyzna, który powiedzmy nawet nie bierze hormonów albo bierze je od miesiąca, może nagle konkurować z kobietami i je dominować kompletnie. To jest tak obrzydliwe i absurdalne i nic dziwnego, że ludzie się wkurzają. Okej, dobra. Nie zostawiam jeszcze igrzysk. Na igrzyskach jeszcze był super fragment ze strzelectwa. Gdzie tam ludzie, wiecie, z tymi właśnie okularami, jakimiś zakrywkami, celownikami tam strzelają ekstra. I ten jeden ziomek z Turcji, który zdobył drugie miejsce, srebrny medal, po prostu stoi oba oka otwarte. Miał otwarte oczy po prostu. I jakby nigdy nic, strzela przed siebie i takie... Widziałem mema, jak to było? Że Turcja kazała zająć mu drugie miejsce, żeby nikt się nie szczaił, że wysłali na igrzysko hitmana. <laughs> W sensie jakiegoś mordercy na zlecenie. I perhaps, ale ziomek gdzieś tam był nawet w jakimś programie, reagował na memy właśnie i posty z nim. No, wydaje się bardzo miły i spokojny ziomek. Maybe he's a hitman. Nie wiem, ciekawe co on robi tak naprawdę. Dobra. Powinienem może był to sprawdzić wcześniej. Co było też super, to ziomek niepełnosprawny poniósł znicz olimpijski i zrobił to za pomocą egzoszkieletu. Jakby przypięli go do takiego urządzenia, w którym mógł stać i za pomocą układu nerwowego tak naprawdę poruszać tym egzoszkieletem i za pomocą jego swoimi nogami i przejść jakiś tam fragment z tym zniczem. I gościu, co jest super, że też był sportowcem i właśnie miał wypadek i mógł to zrobić. To jest niesamowite. Na pewno wiele to dla niego znaczyło i jak nie wiecie, to teraz powstają Igrzyska Olimpijskie, taka alternatywa Igrzysk Olimpijskich, które nazywają się Enhanced Games, czyli jakby ulepszone gry, bo chodzi o to, że ludzie będą mogli brać sterydy, ludzie będą mogli korzystać ze wszelkich technik współczesnej medycyny i farmakologii, żeby oczywiście pod okiem lekarzy i bezpiecznie i dokumentując to wszystko na rzecz właśnie rozwoju badań, żeby zobaczyć po prostu, bo i tak ludzie z tego korzystają, i tak kombinują jak mogą tylko, żeby z tych rzeczy korzystać, więc czemu by im nie pozwolić po prostu tego robić? Albo ludzie, którzy są już starsi i normalnie nie mogą konkurować, teraz mogliby konkurować tu, ponieważ po swojej karierze występach na igrzyskach zwykłych mogliby zacząć brać sterydy i w tamtych wziąć udział. Jakie są plusy? Po pierwsze, obecne Igrzyska Olimpijskie to straszny scam, ponieważ co się dzieje, to ktoś zarabia miliardy, setki milionów dolarów, a sportowcy z tego praktycznie nie mają nic. Jakby zarabiają krocie dzięki tym igrzyskom. No i ktoś powie, ale sponsoring później to i tamto. I to i tak powinno mieć miejsce. To jest absurd, że sportowcom się nie płaci za tam udział w tym. No może nie sam udział, ale no jakkolwiek powinni być opłacani lepiej niż praktycznie w ogóle. W porównaniu oczywiście z przychodami, jakie są generowane przez tą imprezę. Dobra. Wracając do egzoszkieletu i tych Enhanced Games. Jeżeli mamy właśnie się ulepszać, jeżeli to mają być ulepszone Igrzyska Olimpijskie, to teraz nie mamy do czynienia tylko z farmakologią. Będziemy mieli zaraz do czynienia z inżynierią genetyczną. Będziemy mieli do czynienia właśnie z ludźmi, którzy wprowadzają jakąś augmentację elektroniczną. Ludzie, którzy, nie wiem, będą mieli jak już się śmieję wiele razy, tytanowe nogi, tak? Które się nie męczą. I teraz takie igrzyska będą mogły mieć kategorie elektroniczne, gdzie będą zespoły inżynierów dosłownie, jak w Formule 1, bo ludzie będą biegać tak szybko i skakać tak wysoko, że w międzyczasie będą im się styki przepalały i trzeba będzie inżynierów, którzy będą między okrążeniami im naprawiać nogi albo wymieniać im na nowe i w międzyczasie te chłodzić czy coś. No nie wiem, co może się stać, ale możemy zajść dosłownie do igrzysk super ludzi. I kto wie, może kiedyś będziemy mieli dosłownie, może nie supermoce typu ktoś zieje ogniem, ale może będziemy mieli supermoce typu ktoś jest absurdalnie wielki, silny i twardy. Tak, będziemy po prostu mieli zawody w przebieganiu przez ilość ceglanych ścian. <laughs> O Jezu. To by było głupie, ale zabawne i myślę, że całkiem ciekawe. No, ogólnie wydaje mi się, że koncept tych igrzysk, gdzie można brać sterydy, jest super. Jest to właśnie trochę sketchy, jeżeli mówimy o sportach walki, bo tu ludzie sobie krzywdę robią i naprawdę biorąc sterydy, z drugiej strony można powiedzieć, że jest też bezpieczniej, bo jesteś lepiej chroniony, masz właśnie gęstsze kości i tak dalej, ale no nadal możesz zrobić komuś większą krzywdę, więc ciężko o tym gadać. Ale na pewno badania z tego będą super. Będziemy